Razem z kolegami wpadliśmy ostatnio na super pomysł. Napisaliśmy w Pythonie skrypt, który wymagał trochę mocy obliczeniowej, więc zwróciliśmy się do N C B C, czyli Narodowego Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni, o to, żeby pożyczyli nam jakieś mocne komputery. No ale jak się okazało, to wrzucanie zdjęć kotów do Minecrafta jako pixelart to nie jest jakiś super ważny projekt i mają inne rzeczy do liczenia. No ale na szczęście ja mam takiego w miarę działającego kompa i mogę pokazać wam, co nam się udało zrobić. Skrypt jest dosyć prosty, musimy mu podać ścieżkę dostępu do pliku, a następnie każdy piksel tego zdjęcia jest sprawdzany, czy jest przeźroczysty, jest sprawdzany jego kolor i wstawiany na jego miejsce blok. Jeżeli macie Minecrafta z Pythonem na swoim komputerze, to możecie wypróbować ten skrypt, tylko uwaga, jeżeli gracie na laptopie rodziców, który nie jest jakimś super gamingowym laptopem, to użyjcie jakiegoś małego obrazka sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery piksele. E, możecie z tym poeksperymentować. Oczywiście cały, cały skrypt macie w opisie. Musicie wrzucić go po prostu do lokalizacji, gdzie są wszystkie minecraftowe skrypty. A następnie możemy go uruchomić już w Minecrafcie komendą ukośnik py i potem nazwa tego skryptu, czyli u mnie art. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za uwagę.